Cześć, witam serdecznie widzów kanału G M P Garaż Moja Pasja. Dzisiaj rozpoczynam nowy projekt. Jest to naprawa takiej mini ładowarki. Ona nazywa się HYTRACK siedemnaście sześćdziesiąt i no, będzie wymagała dosyć dużo napraw. Już jak widzicie, mam pomocniczkę, także łatwiej na pewno będzie wspólnie to ogarnąć. Mini ładowarka produkcji niemieckiej, taka można powiedzieć typu bobcat. Urządzenie jest w stanie ogólnym nie najgorszym, jeśli chodzi o hydraulikę i o silnik, natomiast ma tyle różnych usterek, że właściwie to, że ono wjechało do tego garażu, to już graniczy z cudem. A tym niemniej są problemy, to jest szansa. Samo urządzenie jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Tutaj mamy nawet tabliczkę znamionową, która mówi o tym. Jest to o, tak trudno czytelne, ale, ale jest. I mini ładowarka jest o tyle ciekawa, że nie posiada kierownicy. Jest to taki dobry trenażer dla kogoś, kto miałby zamiar jeździć czołgiem, dlatego że skręcanie polega tutaj na tym, że wykorzystuje się różnicę prędkości kół po stronie prawej i po stronie lewej. Do sterowania służą te dwa drążki. Jeżeli ten drążek jest w takim położeniu neutralnym, to wtedy maszyna nie jedzie. Jeżeli drążek lewy przesuwamy do przodu, to napędzamy koła z lewej strony. Jeżeli drążek pociągamy do tyłu, to napędzamy też koła z lewej strony, ale z biegiem wstecznym. I teraz w zależności od tego, czy oba drążki idą do przodu, czy na przykład prawy idzie do tyłu, a lewy do przodu. I w takiej sytuacji maszyna będzie się kręciła wokół własnej osi w prawą stronę, albo na przykład odwrotnie, czyli prawy do przodu, lewy do tyłu i wtedy kręcimy się wokół własnej osi w lewą stronę. No jeśli chodzi o zwrotność, to niewątpliwie maszyna bardzo zwrotna, dlatego że, tak jak mówię, może obrócić się nawet względem własnej osi. Napęd jest całkowicie hydrauliczny.
Macie tutaj ten blok hydrauliczny napędowy. Jest napędzany przez przekładnię mechaniczną silnika. I w tym bloku napędowym hydraulicznym są dwie pompy o zmiennej wydajności i o zmiennym kierunku pompowania, czyli można by powiedzieć, że to jest taki pomporozdzielacz, przy czym no, z rozdzielaczem nie ma to wiele wspólnego, ale pełni funkcję rozdzielacza, dlatego że w zależności od, od ustawienia pompuje właśnie do silników, które znajdują się tutaj w przedniej części, gdzieś tutaj pod tą podłogą właśnie. Pompuje olej tak, że albo silnik się kręci w prawą, albo w lewą stronę. Napęd z tych silników hydraulicznych przekazywany jest na oś przednią, natomiast z osi przedniej na oś tylną jest przekazywany za pomocą takiego łańcuszka. Łańcuch ma szerokość około sześciu centymetrów. Średnica tego oczka to jest około dwudziestu kilku milimetrów. Także łańcuch jest naprawdę potężny. No i oba koła kręcą się dokładnie z taką samą prędkością obrotową na tej przekładni łańcuchowej. Silnik tej koparko-ładowarki umieszczony jest z tyłu. Jest to silnik Isuzu. Ja nie sprawdzałem jeszcze dokładnie, jaki to jest silnik, ale tak na oko to ma moc po sześćdziesiąt koni. No i z powodzeniem może napędzać to urządzenie. Silnik w zasadzie nie różni się niczym od, od, od innych silników. Jest to typowa jednostka diesel z pompą rzędową, jak widzicie. Tu już ktoś jakiś patent zrobił. Widzę, że jest ten dekielek. Nie wiem po co i dlaczego, ale to zobaczymy. Zapewne pamiętacie, jak wyraziłem swoje zainteresowanie tym, co tam jest za tą klapką. I teraz już tą klapkę odkręciłem, żeby zaspokoić ciekawość. I okazuje się, że tam jest po prostu krzywka. Czyli w standardzie była tutaj pompka paliwa mechaniczna. Natomiast ktoś przerobił to, zainstalował pompkę elektryczną, a tutaj w miejsce tej starej pompki dał taką zaślepkę. Ona przedtem była prostokątna, w tej chwili ja już jej troszkę zmieniłem kształt, żeby był taki ładniejszy po prostu. I będzie tylko ta wymiana polegała na uszczelnieniu. Już tutaj tą płytkę oczywiście odtłuściłem. Jest przygotowana do tego, żeby zainstalować uszczelkę. Też sam dorobiłem z kryngielitu. Natomiast niezależnie od tego też użyję jeszcze Wiktora, żeby trochę zabezpieczyć, chociaż pewnie sama uszczelka też trzymała, ale minimalnie, oczywiście nie za dużo, żeby ten silikon nigdzie nie wychodził, ale minimalnie można go dać. Tutaj też jak już mówimy właśnie o silikonie, to zdradzę Wam swój taki patent na to, w jaki sposób zabezpieczyć silikon przed wysychaniem. No to jest dosyć uciążliwe, jeżeli dłuższy czas w tubce silikon nie jest używany, to on potrafi zaschnąć nawet w całej tubce. Natomiast dobrym sposobem jest oczywiście posmarowanie tutaj gwintu tym samym silikonem oczywiście przed zakręceniem zakrętki. Natomiast przed założeniem nakrętki zawsze należy tak wycisnąć, o tak style, żeby usunąć całe powietrze, które jest w nakrętce. Czyli jak zakręcamy, to ten silikon wchodzi w nakrętkę i po prostu wyciska powietrze. On się wciska z powrotem do tuby i gwarantuję Wam, że w ten sposób silikon może leżeć dwa, nawet trzy miesiące. Ten chyba był tak około dwóch miesięcy nieużywany. Ja go w tej chwili odkręciłem i bez żadnego problemu, jak widzieliście, on wyszedł, był miękki. Także jest to taki dosyć fajny patent na to, żeby właśnie ustrzec się przed tym, aby silikon wysychał. Oczywiście tutaj minimalnie posmaruję obie powierzchnie. Mam tak minimalnie posmarowaną tą powierzchnię i tak samo tą. Czyli najpierw idzie uszczelka, właściwie ta druga mogła być niesmarowana, bo skoro uszczelka nie ma tutaj otworu, to już mogłem tego dekielka nie smarować, ale też jak jest lekko posmarowany, to potem po prostu może łatwiej zejdzie z całą tą pokrywką. Jeżeli będzie ktoś jeszcze zdejmował po mnie, może się przecież zdarzyć. Tam jest mniejsza powierzchnia, także jest szansa, że się ta uszczelka oderwie w całość, nawet nie trzeba będzie w kolejny raz robić tego. Nie wiem tylko, czy będzie ktoś jeszcze na tyle ciekawy, żeby tam zaglądać. To jest taki przewód do podłączenia masy właśnie od pompki. Nie wiem, dlaczego akurat ktoś wybrał w takim miejscu, ale skoro tutaj był, to już nie będę mu szukał lepszego rozwiązania, tylko też w tym samym miejscu go po prostu podłączę i niech tam sobie siedzi.
No tutaj widać, że pomyliłem uszczelkę, to było wycinane szlifierką i nie jest dokładnie symetryczna, powinna być odwrócona. O tym nie pomyślałem, że nie jestem perfekcyjny i wyciąłem ten kształt troszkę niesymetrycznie. Dobrze, ale to też nie jest problem, jeżeli ktoś jest estetą. Można to jeszcze oczywiście poprawić. No i mamy elegancko.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.